Witam serdecznie, z tej strony TheMateusz. Jest to już mój piąty odcinek. No, co mam zrobić? Idziemy spać. Mój brat już wyszedł. Dajmy sobie tego drewna trochę. Biegniemy szybko. Nie, tylko nie to. Ja lubię creepery normalnie. Dobra, jestem. Teraz. Może z tego. Mam dużo tego drewna, to można zrobić z tego. Dzisiaj jestem śpiący. Wolę nagrać ten odcinek i mieć spokój. Nie robię to tak, że muszę, tylko robię to, bo wiem, że tego chcę. Robię też te odcinki ze względu na to, bo dużo na przykład ludzi i nie ten no nie ma takich youtuberów i dużo jest tych ludzi właśnie, co chcą nagrywać, bo lubią.
No i to jest bardzo miłe uczucie, jak na przykład patrzę się w komentarze i piszę, że fajne odcinki, więcej zrób, bo mi się bardzo podobają, no to wiecie, jak ja się na przykład cieszył? Nie, to nie ładnie. Dobra, to ja dokończę sobie też drugie piętro i wracam po cięciu. To do zobaczenia. Siema, już po cięciu. Już domek mam gotowy. Zajęło mi to 1,5 godziny. Nie zrobiłem ten wnętrza. To tak wygląda właśnie. Kurczę, nie mam tego siekiery. Ten odcinek krótki, ponieważ no, ten domek skończyłem. W następnym może zrobię już jakąś farmę. No nie, Facebook. Dobra. To wygląda tak. No i tyle. No nie, ziomeczki. To ja się z wami już pożegnam w tym domku. Ten odcinek trochę krótszy, ale skończyłem za to domek. Chodziłem jeszcze ten po nagraniu i tu, jeżeli pamiętam, świnki chyba sobie latały. O, jedna, druga. Mówiłem, że świnek nie ma. Zrobimy sobie później farmę. Znaczy później. To dzisiaj chyba nie nagram nic. <clears throat> No nic, to idziemy do domku i się z wami pożegnam, bo mi się już też śpieszy trochę. To nic, ziomeczki, to ja się z wami żegnam. Dziękuję za uwagę, żegna się z wami TheMateusz. Subskrybujcie, komentujcie, łapkujcie. No, dzięki za uwagę, trzymajcie się, cześć.